W dzisiejszym odcinku wyjaśnię, czym właściwie jest copy trading, jak możesz na nim zarabiać i pokażę Ci prostą instrukcję krok po kroku, dzięki której łatwo znajdziesz najlepszych traderów do naśladowania. Dzięki temu Twoje szanse na zysk będą dużo wyższe. Podzielę się też kilkoma ważnymi zasadami bezpieczeństwa, które pomogą Ci uniknąć typowych błędów. Po obejrzeniu tego filmu będziesz dokładnie wiedzieć, jak działa copy trading, jak używać go mądrze i jak odpowiednio kontrolować ryzyko. Jeśli kiedykolwiek chciałeś zacząć tradować, ale nie wiedziałeś, od czego zacząć, ten poradnik jest właśnie dla Ciebie. Zacznijmy od podstaw. Copy trading to system, który pozwala automatycznie kopiować transakcje profesjonalnych traderów. Działa to bardzo prosto. Wybierasz tradera, którego wyniki Ci się podobają i kiedy zaczniesz go obserwować, każda jego otwarta albo zamknięta pozycja automatycznie pojawia się również na Twoim koncie. Nie musisz klikać przycisków ani robić analiz. Twoje konto po prostu odzwierciedla jego ruchy. Jeśli trader zarabia, ty też zarabiasz. Jeśli traci, ty również tracisz. Wszystko zależy od osoby, którą wybierzesz, dlatego dobór odpowiedniego tradera to najważniejszy element copy tradingu. To świetna opcja dla osób, które chcą inwestować, ale nie mają czasu na samodzielne tradowanie. To trochę tak, jakby ktoś tradował za ciebie, ale ty nadal masz pełną kontrolę nad swoimi środkami i kwotą inwestycji. No dobrze, ale gdzie można to robić bezpiecznie i wygodnie? Zanim zacząłem, przetestowałem kilka platform. Jedne były zbyt skomplikowane, inne mało przejrzyste, ale ta, która sprawdziła się najlepiej i której nadal używam, to BingX. BingX to jedna z największych giełd kryptowalut na świecie, szczególnie znana z funkcji copy tradingu. Jest prosta, intuicyjna i bardzo przejrzysta. Możesz przeglądać tysiące zweryfikowanych traderów i zobaczyć ich wyniki, poziom ryzyka, historię transakcji oraz liczbę obserwujących. Dzięki temu podejmujesz świadome decyzje, a nie działasz na ślepo. I teraz BingX prowadzi specjalne wydarzenie dla użytkowników copy tradingu z gwarantowanymi nagrodami w krypto i szansą na wygranie iPhone'a 17 Pro. Rzućmy szybko okiem, co dokładnie daje to wydarzenie. Po rejestracji i ukończeniu weryfikacji KYC BingX od razu przyznaje Ci 30 USDT jako Copy Trading Subsidy, czyli ochronę od strat przez 7 dni. Następnie, gdy wykonasz swoją pierwszą transakcję w copy tradingu, dostajesz dodatkowy voucher 10 USDT jako nagrodę. A to dopiero początek. Gdy Twój wolumen transakcji będzie rosnąć, odblokujesz kolejne obroty na kole fortuny BingX przy progach takich jak 1000, 10 tysięcy czy 50 tysięcy USDT. Każdy obrót wygrywa dosłownie 100% szans. Nagrody to m.in. kryptowouchery, bonusy tradingowe, a nawet główna nagroda iPhone 17 Pro.
Teraz przejdźmy krok po kroku do tego, jak zacząć copy trading na BingX. Najpierw wejdź na stronę BingX albo pobierz aplikację. Załóż darmowe konto, wykonaj KYC i zrób niewielki depozyt. Gdy to zrobisz, przejdź do sekcji Copy Trading w głównym menu. Zobaczysz tam listę najlepszych traderów posortowanych według wyników. Kliknij na dowolnego tradera, żeby zobaczyć jego profil. Sprawdź współczynnik wygranych, poziom zysku i ryzyko. Najlepiej wybierać osoby, które mają stabilne wyniki przez dłuższy czas, a nie jednorazowe szczęście. Kiedy znajdziesz odpowiedniego tradera, kliknij Copy, wpisz kwotę inwestycji i ustaw stop loss oraz take profit, jeśli chcesz dodatkowego zabezpieczenia. Kliknij potwierdź i gotowe. Twoje konto będzie automatycznie kopiować kolejne pozycje tego tradera. Kiedy on traduje, twoje konto robi to samo. Po swojej pierwszej transakcji automatycznie otrzymasz 10 USDT w voucherze, a 30 USDT ochrony zacznie działać, zabezpieczając cię przed stratami przez pierwszy tydzień. Po rozpoczęciu handlu wejdź na stronę wydarzenia. Tam zobaczysz, ile spinów odblokowałeś dzięki swojemu wolumenowi transakcji. Kliknij Spin Now i zobacz, co wylosujesz. Za każdym razem coś wygrywasz. Mogą to być kolejne vouchery, bonusy albo nawet iPhone 17 Pro. Wszystkie nagrody znajdziesz w zakładce Reward Center lub Voucher Page na swoim koncie BingX. Pamiętaj tylko, że większość voucherów wygasa po 7 dniach, więc użyj ich, zanim przepadną. I właśnie tak wygląda copy trading. Wybierasz doświadczonych traderów, kopiujesz ich transakcje automatycznie i możesz przy tym zdobywać dodatkowe bonusy z takich wydarzeń. Jeśli chcesz spróbować, zajrzyj do oficjalnego linku w opisie. Zrób KYC, wykonaj pierwszą transakcję i zacznij zdobywać nagrody, jednocześnie ucząc się, jak działa rynek. Pamiętaj jednak, copy trading nadal wiąże się z ryzykiem. Nawet profesjonaliści czasem tracą, więc inwestuj rozsądnie i nigdy nie przeznaczaj więcej, niż możesz sobie pozwolić stracić. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten poradnik pomógł Ci lepiej zrozumieć copy trading i bezpiecznie zacząć swoją przygodę. Jeśli film Ci się przydał, zostaw lajka, komentarz i subskrypcję. I powodzenia przy Twojej pierwszej transakcji na BingX.